Słyszę syreny, widzę ambulans, więc po prostu instynktownie zjechałem w prawo. Był taki krawężnik, którego nie było widać, po prostu cała felga się porysowała tutaj. Więc widzicie, no. Mój samochód jest fajny, ale nie tylko mi się podoba. Zapraszam, zapraszam. Jak komuś się spodobały moje lusterka, to jest urwane. Z drugiej, z drugiej dokładnie to samo. Bo po co mieć jednak, można mieć dwa.
Sergiusz, pochwal się, co zrobiłeś.
No? Uderzyliśmy w krawężnik, poszło zawieszenie, po, posz, poszła felga, pękła.
Ja pierdolę.
Nie dało się zrobić. Pytajcie o ten samochód, to sytuacja była taka, trzydzieści na godzinę jechałem i jechał też samochód, odbiłem w lewo i okazało się, że w miejscu, w którym niby samochód nie stoi, to stał i mi samochód wjechał pod inny samochód, taki terenowy X pięć.
Oj, oj, oj.
Jest maska, chłodnica, yy, zderzak, błotnik. Pożyczyłem ósemkę. Świetna ósemka. Powiem tak, tak szczerze super się jeździ. E, poszedłem się e, umyć. Jak wróciłem do samochodu, śmigło lusterek. No ja nie wiem, co mam powiedzieć. Idę oddać ten samochód. Jest mi totalnie wstyd.
Ah.
Nie no, nie żeby coś, ale mi zjebali trzysta tysięcy przedwczoraj. Nie, serio. Zajebali mi dwadzieścia Ethereum i trzysta osiem Polkadotów. Co za soluwa? Zaraz opowiem, zaraz opowiem. Spokojnie, spokojnie. No nie soluwa, no k***a, przyjęliśmy tak zwany wpierdol, ale ja krzyczę k***a do typa, że kurwa człowieku ludzi pozabijasz, kurwa, jak ty jeździsz cymbale, nie?
O!
I on coś tam, kurwa, dawajcie. I mnie jakoś kurwa tak, mnie jakoś tak odepchnął, czy coś. A z racji tego, że miałem kurwa takie sztywne spodnie jeszcze z dziurami, to kurwa bardzo ciężko mi było y, równowagę utrzymać i się przypierdoliłem do tyłu i zarysowałem łukiem brwiowym o krawężnik. Kilka centymetrów źle położenie potylicą i by się to skończyło katastrofą. Jadę prosto i nagle samochód odbija na lewą stronę. Jak potem się okazało, lewa, lewa opona od strony kierowcy pierdolona, przednia, uderzył, uderzył, to, to samochód jest spod B M W, nie?
O.
Dawaj gazu!
Lusterko poszło. Słyszę syreny, widzę ambulans, więc po prostu
Nie no, to <laughs> za mocny film, kurwa. O! A, kurwa, widzowie, aby to rok był lepszy niż poprzedni. No nie no.